Start. No jedziesz.
Spokojnie, dobra. Widzisz? Czekaj. Dobra, muszę coś zrobić. Dobra. Już? Dobra.
To znaczy...
Witaj!
Ty, Franciszek,
Ja bym wyszedł, bym się rozglądał.
I tak się rozglądasz i nie wiesz, co masz zrobić. I wtedy idzie ci bosko.
Scena czwarta, ujęcie pierwsze.
Właśnie, muszę zdjąć. Czekaj.
Co to? Witaj!
Teraz.
Nie, nie,
Nie, Krzysiek, nie
Jak
Znowu się zaczyna.
Ej, ale to jest ta scena, zauważyliście, jak się tylko ten...
Tak!
Ja już przedwiedziałem, że się
Znowu ta sama
A może ja tam pójdę? Ej, może ja tam pójdę?
W tym miejscu jesteś takiego.
Ty, Franciszek, musisz się rozejrzeć. Trzy, dwa, czekaj.
I tu weź.
Okej.
Witaj!
Ale też się teraz śmiejesz, dobrze.
Witaj!
Szczęść Boże.
Jak się nazywasz?
Nazywam się Francisz... Franciszek Besucco.
Co cię sprowadza do oratorium?
Sprowadza mnie to, żebym chciał kiedyś tutaj zostać.
Nie wierzę. Teraz to nie wiem.
Witaj.
Pozdrawiam mamę.
Oto, oto one. Radość, nauka, pobożność.
Radość, nauka, pobożność.
I nie wiem, tu można jeszcze dodać takie zdanie.
Nie.
Już nic!
Moi rodzice.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
No mówcie coś.
Pozdrawiam rodziców, a w szczególności mamę i tatę.
A ja nie.
Chciałbym być tacy, taki dobry jak oni, ale nie wiem, jak to zrobić.
Aby być dobrym, musisz spełnić trzy rzeczy, a wszystko będzie dobrze.
Jakie są te trzy rzeczy?
Szczęście, nauka i pobożność. To jest najprostsza nauka na... E, C.
Chciałbym być taki, taki dobry jak oni, ale nie wiem, jak to zrobić.
Aby być dobrym, musisz spełnić tylko trzy rzeczy.
Jakie są te trzy rzeczy?
Ale nie, bo ja źle to powiedziałem, nie? Nie, źle. To musi być jeszcze raz.
Ale dobrze było! Chciałbym być taki dobry. Nie, źle.
Soboty rano wielka rozkmina, czy za niedługo nie będę miał syna. Dziś wszystko mi się, mi się przypomina, ta impreza i ta dziewczyna. Chłopacy piszą, przyjdź na imprezę, wyglądam przez okno, oczom nie wierzę. Wyszedłem z domu, znowu ją ujrzałem i te słowa do niej skierowałem. Baluj więc baluj, kochana, przecież jutro mamy czas. Nic się nie stanie, jak pozostanie z nami na jakiś czas. Baluj więc baluj, kochana, przecież jutro mamy czas. Nic się nie stanie, jak pozostanie z nami na jakiś czas.